Z trudem szłam po szkolnym korytarzu. Byłam tak chuda, że moje ciało przypominało szkielet. Wystające żebra, zapadnięte kości policzkowe i ogromne siniaki. Wtedy zobaczyłam przed sobą kolegę z klasy, Paula. Zapytał z przerażeniem, co się ze mną dzieje. Zacisnęłam pięści ze złości. To wszystko twoja wina. Wszystko zaczęło się, gdy kilka tygodni temu przeniósł się do naszej klasy. Paul natychmiast zwrócił na siebie uwagę dziewcząt, wysoki brunet o brązowych oczach. Co więcej, wyglądał na starszego. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Ale Paul nie umówiłby się z taką grubą dziewczyną jak ja. Przez wagę nigdy nie miałam chłopaka. Próbowałam schudnąć, byłam na dietach, chodziłam na siłownię, ale na próżno. Nawet lekarze rozłożyli ręce. Mam słaby metabolizm. Już prawie pogodziłam się z tym, że żaden chłopak na mnie nie spojrzy. Ale wtedy Paul zaczął mnie podrywać. Mrugał do mnie, prawił komplementy, a kiedyś nawet uratował mnie przed chuliganami, którzy nazywali mnie grubaską. Powiedział, że jestem bardzo piękna i nie powinnam nikogo słuchać. Nikt nigdy nie był dla mnie tak miły. Tak bardzo polubiłam Paula, że po tygodniu znajomości zdecydowałam się mu przyznać. Co ma być, to będzie. Po szkole poprosiłam Paula, żeby został. Serce waliło mi z podniecenia. Wypaliłam: podobasz mi się. Paul milczał przez dłuższą chwilę, a ja dosłownie płonęłam ze wstydu, ale nagle uśmiechnął się i odpowiedział, że ja też mu się podobam. Ze szczęścia zakręciło mi się w głowie. Ale Paul od razu dodał, że będzie ze mną tylko pod jednym warunkiem, jeśli schudnę. Coś we mnie pękło, ale dla Paula byłam gotowa na wszystko. Zaraz po szkole poszłam na siłownię. Na środku drogi zatrzymał mnie naganiacz i wręczył mi ulotkę. Hej, ślicznotko, tutaj otworzyły się kursy odchudzania. Oto zaproszenie na darmową sesję. Zwątpiłam, ale facet zapewnił mnie. Tydzień i jesteś modelką. Jeśli to za darmo, to warto spróbować. Podziękowałam i poszłam pod wskazany adres. Wejście do studia znajdowało się w bramie i prowadziło do piwnicy. W środku przywitała mnie miła dziewczyna i od razu zaprosiła mnie na sesję. Prowadził ją mężczyzna w czarnej szacie, który przedstawił się jako nauczyciel. Wyszłam z sesji po godzinie i natychmiast pobiegłam do domu, żeby się zważyć. Ale gdy tylko zobaczyłam cyfry, pociemniało mi w oczach. Jak minus 3 kilogramy? Sprawdziłam kilkukrotnie. Wow, kursy działają! Byłam tak zachwycona, że następnego dnia od razu pobiegłam na kurs. Ale menedżer zatrzymał mnie, mówiąc, że kolejne sesje kosztują parę dolców. Ale to wszystkie moje oszczędności. Nie miałam wyboru. Tak bardzo chciałam schudnąć, że kiedy wróciłam do domu, wyjęłam swoje oszczędności i przeliczyłam. Cholera, za mało. Byłam już zdesperowana, gdy nagle znalazłam więcej pieniędzy w kieszeni marynarki. Jest.
Mama, która wróciła z pracy, zapytała, dokąd jadę. Ogarnęła mnie panika. Od razu wyrzuciłam z siebie, że idę na spacer z przyjaciółmi. Uszy mi płonęły. To pierwszy raz, kiedy tak bezczelnie okłamałam mamę, ale nie powiem jej o kursach. <laughs> Nie zrozumie. Po przekazaniu wszystkich pieniędzy menedżerowi poszłam na drugą sesję, a potem od razu pobiegłam na wagę. Kolejne -3. Boże, to naprawdę działa. Rezultat widziałam również w lustrze. Brzuch robił się płaski, a biodra malały. Nawet Paul w szkole powiedział, że robię się ładniejsza i przytulił mnie. Koleżanki z klasy czerwieniły się z zazdrości, a ja byłam w siódmym niebie ze szczęścia. Schudnę trochę więcej i będziemy razem. Ale skąd wziąć pieniądze? W szkole myślałam tylko o tym, aż zdałam sobie sprawę, że mam tylko jedną opcję – poprosić rodziców. W domu podeszłam do mamy, przegryzając wargę, żeby tylko się zgodziła. Ale gdy tylko zaczęłam rozmowę, moja mama przerwała. Pieniądze nie spadają z nieba. Natychmiast poszłam do swojego pokoju, głośno trzaskając drzwiami. Ona nigdy mnie nie rozumiała. Ale Paul nie będzie czekał. Znajdzie sobie ślicznotkę i wszystko przepadnie. Stop. A jeśli ukradnę pieniądze? Przez moje ciało przeszedł dreszcz. Nigdy niczego nie ukradłam, ale rodzice są sami sobie winni. Mogli mnie zrozumieć. Kiedy siedzieli w kuchni, cicho wkradłam się do ich sypialni i otworzyłam torbę mamy. Portfel był na miejscu. Drżącymi rękami wyciągnęłam pieniądze, a potem usłyszałam zbliżające się kroki. Zrobiło mi się gorąco. Pośpiesznie wepchnęłam portfel na miejsce i włożyłam pieniądze do kieszeni. Drzwi natychmiast się otworzyły. Mama spojrzała na mnie surowo i zapytała, co robię. Wydusiłam z siebie, że chcę ją przeprosić. Pocałowałam ją w policzek i wybiegłam na zewnątrz, żebym tylko schudła. W trakcie kursu wszystkie pieniądze oddałam menedżerowi. Chociaż dręczyło mnie sumienie, myśl o schudnięciu i Paulu zajęły mi głowę. Menedżerka zaprowadziła mnie na sesję. Po niej znowu pobiegłam do domu na wagę. -3. Straciłam dużo na wadze i wreszcie będę mogła umawiać się z Paulem. Ale on pokiwał głową. Nadal nie jesteś wystarczająco chuda. Prawie zemdlałam, ale skąd mam wziąć pieniądze? Czułam się przytłoczona. Paul i ja nigdy nie będziemy razem. Myślałam o pożyczeniu od kolegów z klasy, ale nikt nie chciał dać mi takiej kwoty. Pozostało tylko jedno. Znowu okraść rodziców. Wieczorem, czekając aż mama wyjdzie z sypialni, wślizgnęłam się do środka. Moje serce biło jak szalone. Gdzie jest ten portfel? Rozejrzałam się po pokoju i zauważyłam go na nocnej szafce. Doskonale. Natychmiast złapałam portfel, gdy drzwi się otworzyły. Zamarłam z przerażenia, kiedy zobaczyłam wściekłą mamę. To nie tak jak myślisz. Mama krzyczała, że biorę coś zakazanego, bo schudłam tak bardzo i jeszcze wynoszę pieniądze z domu. Było mi tak przykro to słyszeć. Mama dodała, jeśli to się powtórzy jeszcze raz, wyślę mnie do kliniki na leczenie. Prawie się rozpłakałam i natychmiast pobiegłam do swojego pokoju. Rano poszłam do szkoły w fatalnym nastroju. Paul nie będzie ze mną. Wszystko na próżno. Ale wtedy podszedł do mnie chłopak i wypalił, ale jesteś zgrabna. To koleś, który powiedział mi o kursach.
A może on mi pomoże? Zapytałam, czy mógłby pożyczyć mi pieniądze i chłopak się zdziwił. Skąd ma wziąć taką sumę? Po jego słowach kompletnie zwątpiłam. Chłopak, zauważywszy to, uśmiechnął się i zapytał, po co mi pieniądze. Prawie płacząc, opowiedziałam mu wszystko. Potem zachmurzył się. A jak idzie sesja? Wzruszyłam ramionami. Nauczyciel w szacie zabierał mnie do pokoju, a potem już nic nie pamiętałam. Ale najważniejsze jest to, że kilogramy znikają. Leo, tak nazywał się chłopak, wyglądał na zdziwionego i zapytał: jak to nie pamiętasz? To wszystko strasznie dziwne. On sam nigdy nie spotkał się z szefem, tylko zapraszał dziewczyny na sesję próbną. A jeśli to jest niebezpieczne dla zdrowia? Zamyśliłam się. Może Leo ma rację. Miałam taką obsesję na punkcie utraty kilogramów, że nawet nie zapytałam, dlaczego moja waga spada. A jeśli to jest coś nielegalnego? Nie sposób nie pamiętać całej sesji. Leo spojrzał mi przenikliwie w oczy. Załóżmy broszkę z aparatem i dowiedzmy się, co się tam dzieje. Natychmiast skinęłam głową. Chcę wiedzieć, co się dzieje w tym dziwnym centrum. Ale skąd wezmę pieniądze na sesję? Moi rodzice wyślą mnie do kliniki, jeśli powiem im o kursach. Potem Leo zapytał, czy mogę zapisać kwotę jako dług. Zamyśliłam się. Kierowniczka wiedziała, że to nie moja pierwsza sesja i można było ją przekonać. Ale najpierw odegramy scenę. Leo kupił broszkę z aparatem i przyczepiliśmy ją do mojej bluzki. Poszłam na następną sesję. Kierowniczka powitała mnie uśmiechem. Zaczęłam grzebać w kieszeniach i nagle zamarłam przestraszona. Cholera, zostawiłam portfel w domu. Zadzwoniłam do Leo i powiedziałam słodkim głosem: Tatusiu, zostawiłam portfel w domu, zapłacisz później za sesję? Leo odpowiedział, że zrobi wszystko dla swojej ukochanej córuni. Kierowniczka długo milczała, a ja już myślałam, że nic z tego nie wyjdzie, ale potem skinęła głową i powiedziała, żeby przejść. Uff! Weszłam do ciemnego pokoju, gdzie jak zwykle nauczyciel siedział w szacie. Osunęłam się na krzesło, a potem już nic nie pamiętałam. Kiedy wyszłam na ulicę, czekał już na mnie zdenerwowany Leo. Usiedliśmy na ławce w parku, podłączyliśmy broszkę do laptopa i zaczęliśmy oglądać. Na filmie nauczyciel w szacie zaczął coś monotonnie mówić, a ja zaczęłam tracić przytomność. Gdy tylko zasnęłam, nauczyciel zdjął szatę. Wstrzymałam oddech. <gasps> Paul? Kiedy byłam pod hipnozą, dał mi do picia jakiś wywar. Leo i ja spojrzeliśmy na siebie, więc Paul jest oszustem i wprowadza dziewczyny w stan hipnozy? A przecież on mi się podobał. I nagle wpadł na nas chłopak na deskorolce. W rękach trzymał kubek soku, który wylał się bezpośrednio na laptopa. Ten zatrzeszczał i ekran zgasł. Nie mogłam w to uwierzyć. Straciliśmy nagranie. Łzy napłynęły mi do oczu.
Paul będzie bezkarnie oszukiwać dziewczyny, a ja nic z tym nie zrobię. Leo natychmiast mnie przytulił i powiedział, że zdemaskujemy Paula. Ma pewien plan. Następnego dnia Leo pomógł mi przeobrazić się. Zasznurował na mnie gorset, zarysował kości na twarzy i ramionach, narysował siniaki pod oczami. Widząc siebie w lustrze, byłam przerażona. Zombie! Więc wylądowałam wychudzona na korytarzu i powłóczyłam nogami. Nagle Paul, kiedy mnie zobaczył, zamarł ze strachu i zapytał, co się ze mną dzieje. To wszystko twoja wina, krzyknęłam. Wszystko widziałam. Hipnoza na mnie nie działa. Paul zbladł i wyrzucił z siebie, że nie chciał doprowadzić mnie do takiego stanu. Musimy wezwać karetkę. Tak. Wtedy gwałtownie się wyprostowałam, pokazując mu dyktafon. Teraz nagranie jest u mnie. W tym momencie Leo wyszedł zza rogu i ostro powiedział, że byłoby lepiej, gdyby Paul poszedł na policję i sam się przyznał. Paul spojrzał na nas szalonymi oczami, a potem rzucił się do wyjścia. Nie! Leo i ja pobiegliśmy za nim, ale Paul był znacznie szybszy od nas. Kiedy straciłam już nadzieję, do szkoły nagle wpadła policja. Natychmiast zatrzymali stawiającego opór Paula, a Leo wyszeptał, że zdecydował się wezwać policję z wyprzedzeniem. Spojrzałam na niego z wdzięcznością. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Wkrótce odbył się proces Paula. Okazało się, że nie był to wcale uczeń, a 35-letni mężczyzna od dawna poszukiwany przez policję. Udawał ucznia i flirtował z grubymi kobietami, przekonując je do utraty wagi i zwabiał je do swojej sekty. Pod hipnozą wymuszał, by przychodzić jeszcze raz i jeszcze raz. Mama powiedziała, że jest ze mnie bardzo dumna, a ja i tak znalazłam sobie chłopaka, Leo. I chociaż później znowu trochę przytyłam, moje zdrowie jest dla niego o wiele ważniejsze niż moja waga. A jeśli faceta najbardziej interesuje twój wygląd, to czy on naprawdę cię kocha? Materiał Wam się spodobał? Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i wesprzyjcie nas. Dzięki!
Cześć wszystkim, mam na imię Sara, mam 17 lat i jestem zwyczajną uczennicą. Czy kiedykolwiek próbowałeś się pozbyć złych nawyków, które zagrażały twojemu życiu? Czy twoi przyjaciele wspierali cię i pomagali ci, by się z tego uwolnić? Proszę, oglądaj to wideo do końca, a dowiesz się, dlaczego dbanie o swoje zdrowie jest bardzo ważne. Zawsze dbałam o siebie i o moje zdrowie. Od momentu, kiedy byłam małym dzieckiem, uprawiałam sport i dobrze się odżywiałam. I oczywiście nigdy nie byłam od niczego uzależniona, przynajmniej do pewnego momentu. Ta historia przydarzyła się mi i mojemu koledze Kevinowi. Uprawialiśmy razem parkour. W tamtym momencie przygotowywaliśmy się do udziału w zawodach. Byliśmy dobrą drużyną i dobrze się dogadywaliśmy.
Właściwie, kiedy zaczęliśmy uprawiać sport razem i przez to spędzać jeszcze więcej czasu ze sobą, zdałam sobie sprawę, że się w nim zakochuję. Nie odważyłam mu się o tym powiedzieć. Rzecz jest w tym, że znamy się od dzieciństwa i nie wydaje mi się, żeby on mnie widział jako więcej niż przyjaciółkę. Czy ty kiedykolwiek zakochałeś się w przyjacielu z dzieciństwa i bałeś się powiedzieć im prawdę? Trenowaliśmy od zmierzchu do świtu. Dzięki temu wygraliśmy zawody w naszym regionie. Byliśmy bardzo szczęśliwi naszą wygraną. Niestety, jednego dnia wszystko się zmieniło. Zostaliśmy zaproszeni do udziału w dużo większych zawodach parkour. Było też tam wiele innych drużyn z całego stanu. Robiłam zakupy w supermarkecie i kupiłam puszkę coli. Pozwalam sobie na kilka puszek coli w tygodniu. Sprzedawczyni poinformowała mnie, by spojrzeć na spód puszki. Firma reklamowała nowy konkurs Coca-Coli. Osoba, która kupiła puszkę z numerem 5 na spodzie, wygrywała 5 kartonów Coca-Coli. Kiedy spojrzałam na moją puszkę, byłam bardzo zadowolona, gdy ujrzałam numer 5. Nigdy w życiu niczego takiego nie wygrałam. Moja nagroda została wkrótce dostarczona. Moi rodzice nie byli zadowoleni z mojej wygranej. Podchodzili do tego bardzo sceptycznie. Moi rodzice uważali, że jedna puszka coli w tygodniu jest wystarczająca. Zapewniłam ich, że nie wypiję całej tej ilości naraz. Jednak, posiadając tyle puszek, nawet nie zauważyłam, kiedy zaczęłam pić Coca-Colę cały czas. Odstawiłam wodę i soki. Piłam tylko kolę. W międzyczasie Kevin i ja rozpoczęliśmy przygotowania do zawodów. Jednego dnia, gdy ćwiczyliśmy na obrzeżach miasta, zauważyłam, że nie byłam w stanie nadążyć za Kevinem. Zapytał mnie, czy wszystko było w porządku. Odpowiedziałam, że jestem po prostu zmęczona, ale dalej wydawał się być zaniepokojony. Kevin także dodał, że już wcześniej zauważył, że treningi nie idą mi dobrze. Więcej się potykam, wolniej biegnę i nie wyglądam dobrze. Nie chciałam mu uwierzyć. Zaprzeczyłam wszystkiemu, ale tak naprawdę wiedziałam, że ma rację. Naprawdę uzależniłam się od Coca-Coli. Ten moment, w którym zdałam sobie sprawę, że nie piję nic innego niż kolę. Zero wody, zero kawy czy soków. Tylko kola. Czy ty kiedykolwiek borykałeś się z uzależnieniem, które mogło uszkodzić twoje zdrowie, ale twoje nawyki były silniejsze niż siła woli? Kilka dni później moje zmęczenie się pogorszyło. Spałam bardzo niespokojnie, nieważne jak długo spałam, wciąż byłam senna i bardzo często spóźniona na treningi. Mimo mojego aktywnego stylu życia zdołałam przybrać na wadze, ale wciąż nie mogłam przestać pić tych błyszczących czerwonych puszek każdego dnia. Moi rodzice zauważyli, że mój zapas coli szybko się kończy i stwierdzili, że piję jej stanowczo za dużo. Okłamałam ich, mówiąc, że większość coli wypili moi przyjaciele. W międzyczasie pierwszy etap zawodów się rozpoczął. Bardzo ciężko na to pracowaliśmy, ale ja byłam bardzo zestresowana. Gdy czekaliśmy na naszą kolej, Kevin próbował mnie pocieszyć. Zapewnił mnie, że damy sobie radę i zapytał się, jak się czułam.
Odpowiedziałam, że wszystko było okej. Tak naprawdę czułam się bardzo źle i nie mogłam przestać się stresować. Byłam bardzo zdenerwowana. Byłam nawet niemiła w stosunku do Kevina, gdy ten zapytał mnie po raz kolejny, czy wszystko jest w porządku. Gdy przyszła pora na nas, zauważyłam, że zraniłam uczucia Kevina i poczułam się jeszcze gorzej. Weszliśmy na arenę i rozpoczęliśmy nasze show. Na początku wszystko szło perfekcyjnie. Zauważyłam, że i widowni, i jury podoba się nasz występ. Ale w bardzo krytycznym momencie poczułam nagły ból żołądka. Kevin złapał mnie i mi pomógł, a zrobił to spektakularnie. Tylko dzięki niemu byliśmy w stanie dokończyć nasz występ. Kiedy jury ogłosiło wyniki, nie spodziewałam się niczego. Ale jak się okazało, zdobyliśmy wystarczającą ilość punktów, by dostać się do następnego etapu. Przytuliliśmy się szczęśliwi, a ja przeprosiłam Kevina za moje zachowanie. Poszliśmy razem na spacer. Podczas spaceru wyciągnęłam puszkę coli z mojej torby. Kiedy Kevin to zauważył, zapytał mnie, czy piję dużo napoi gazowanych. Właściwie, powiedziałam, nie piję nic innego od kilku tygodni. Powiedziałam mu, jak do tego doszło i jak nie dałam sobie rady z zerwaniem tego nawyku. Kevin zaczął mnie przekonywać, by z tym skończyć dla dobra naszej drużyny. Zgodziłam się, co innego miałam powiedzieć. Ale potem znowu, tej samej nocy, nie mogłam się oprzeć puszce coli przed snem. Następnego ranka zaczęłam mój dzień od następnej puszki coli. Wypiłam następne dwa kartony tej gazowanej, czarnej trucizny i nieważne jak bardzo próbowałam, to nie mogłam wypić niczego innego. Następny etap zawodu zbliżał się wielkimi krokami. Ostatnim razem ledwo nam się udało, dlatego Kevin i ja trenowaliśmy częściej i więcej. Czułam się gorzej. Miałam bóle brzucha, moje huśtawki nastrojów były nie do zniesienia, ale najgorsze było przybieranie na wadze. Moi rodzice również zauważyli, że mój stan zdrowia się pogorszył i nie chcieli słuchać żadnych wymówek. Do niczego mnie nie zmuszali. Chcieli, żebym nauczyła się z własnych błędów. Bałam się powiedzieć Kevinowi, że nie jestem w stanie dotrzymać swojej obietnicy. Przez to czułam, że się od siebie oddalamy. Czy kiedykolwiek trzymałeś coś w tajemnicy przed swoimi przyjaciółmi ze strachu, że ich stracisz? W drugim etapie zawodów zdobyliśmy wystarczającą ilość punktów, by awansować do następnego etapu. Kevin znowu prowadził cały występ, podczas gdy ja próbowałam mu nie przeszkadzać. Dzięki niemu doszliśmy do finału. W tym momencie byłam uzależniona od coli już miesiąc i czułam się bardzo źle. Nie mogłam wstać z łóżka bez wypicia przynajmniej dwóch puszek. Ostatni dzień przed finałem zostałam w domu, by odpocząć i odzyskać siłę. Niespodziewanie Kevin postanowił mnie odwiedzić. Powiedział, że chciał mnie pocieszyć i zaprosić na finałową próbę.
Gdy szedł przez salon, przez przypadek potknął się o puszkę coli. Spojrzał na puszkę, potem spojrzał na mnie. Ze spokojem zapytał, czy mam więcej coli. Nie odpowiedziałam. A mój kolega zaczął przeszukiwać mój salon. Poprosiłam go, by przestał, ale ten nie posłuchał. Powiedział, że musimy spróbować innego sposobu na pozbycie się mojego nałogu. Kevin znalazł pozostałe puszki coli. Zabrał znalezione puszki i wyszedł na zewnątrz. Zaczął wylewać ich zawartość na trawę. Pobiegłam za nim, płacząc, błagając, żeby przestał, ale on udawał, że mnie nie słyszy. Byłam wściekła. Powiedziałam mu, że ma obsesję na punkcie wygrywania i że ja odchodzę z drużyny. Gdy Kevin to usłyszał, odwrócił się i odszedł bez słowa. Byłam pewna, że miałam rację. Moje ciało, moje zasady. Następnego dnia wciąż byłam zła na Kevina i nie chciałam brać udziału w zawodach. I to mu też powiedziałam. Gdy finał miał się rozpocząć, dostałam telefon od koleżanki. Zapytała mnie, gdzie jestem i że Kevin na mnie czeka. Powiedziałam jej, co się stało i że Kevin w ogóle się mną nie interesuje. Moja koleżanka się zaśmiała. Powiedziała też, że Kevin jest zupełnie zagubiony beze mnie. Co więcej, Kevin powiedział jej, że mu się podobam. Nie mogłam w to uwierzyć i zapytałam się jej, czy jest tego pewna. Odpowiedziała, że jest 100% pewna. Moje myślenie o Kevinie zmieniło się. W tym momencie zrozumiałam, że Kevin nie próbował wygrać za wszelką cenę, tylko że przez ten cały czas się o mnie martwił. Obiecałam mojej koleżance, że za chwilę tam będę. Wciąż miałam szansę zdążyć na nasz występ, więc biegłam najszybciej jak mogłam. Pojawiłam się, kiedy nasza drużyna była wywoływana na scenę. Kevin uśmiechnął się, kiedy mnie zobaczył. Odwzajemniłam ten uśmiech. Nasz występ nie należał do najlepszych. Nie wygraliśmy. To i tak był cud, że dostaliśmy się do finału. Ale my się tym nie przejęliśmy. Pogodziliśmy się, a ja obiecałam skończyć z kolą na zawsze. Jestem bardzo dumna, bo tym razem dotrzymałam mojej obietnicy. W końcu zrozumiałam, że mimo tego, że moje ciało należy do mnie, są ludzie, którzy nie mogą patrzeć, jak niszczę swoje zdrowie. Tej nocy powiedziałam Kevinowi o tym, że wiem o jego uczuciach do mnie i że je odwzajemniam. Kevin był szczęśliwy. Przyznał, że był we mnie zakochany od lat i tak jak ja, bał się zrobić pierwszy krok. Wciąż uprawiamy parkour. Tylko dla siebie. Bez żadnych zawodów i nagród. Zrozumieliśmy, że konkursy nie są dla nas. Sport jest naszą najlepszą formą spędzania czasu. Trochę mi zajęło, by powrócić do mojego życia przed nałogiem. Wzięłam swoje zdrowie na poważnie i przestrzegam zbilansowanej diety. Zero chipsów czy fast foodów. Czy ty kiedykolwiek pozbyłeś się złych nawyków? Opowiedz nam o tym w komentarzu. Jeżeli podobała ci się ta historia, polub to wideo. Zasubskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwonek, by jako pierwszy dostać informacje o nowej historii na naszym kanale.